No, opowiadaj. Masz tutaj smaczka, tak? O, no, no, opowiadaj. Opowiadaj nam. Tak? Działa. O, o, mamy smoka. Mamy smoka. Co? Co powiedziałaś? Co? No powiedz. No, no. A, a, i się uśmiecham. O, ojej, no proszę bardzo, proszę twój smoczek. Mm, am, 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 am. Mm, mm, mm. Nie? Nie? Tak? Tak? O. O. E, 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 e. A powiesz nam coś? A powiesz coś? Co? O, denerwuję się. No proszę, proszę. Przepraszam. Myślałam, że nam coś tu poopowiadasz. No. Kotka przytulasz? Tak? O. A co, misiu, chcesz spać? Co? Przykryć cię troszeczkę? Przykryć cię troszeczkę? Tak? Tak? Pogłaskać troszeczkę?
Only one word for that track.
Tak?
Catchy. Join me after the break for some more live performances, including Demi Lovato, and I'll be chatting to this lovely lady, Ella Henderson.
O. O. Chcesz troszeczkę pospać? Chwileczkę? Co? Może z pięć minut, co?
See you in a bit.
No. Nie? Ojej. O. O. Co, co mówiłaś? O, wolisz rękę, tak? Oddawaj, oddawaj. Oddawaj łapkę.
That's good enough for us. With Cheryl Cole, Rixton, Neon Jungle and Nicole Scherzinger.
Ej.
It's the brand new Summer Scoop.
Ej. Ej.
Today at half one.